To jest zbyt mocne. Czemu on we mnie strzela? No kurde, ej! Trzeba będzie go usunąć. Takie strzelanie. Hamuj, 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 hamuj! No tak jakby to umarliśmy. Ej, cześć, witajcie, ja z tej strony Krzysztof i dzisiaj widzimy się w następnym odcinku z BeamNG.drive. I dzisiaj będziemy robili wielkie zawody samochodów, ale to nie będą zwykłe zawody. Samochody będą zrandomizowane i klikam przycisk od randomizacji samochodów. Zobaczymy, jakie nam się wylosują. Oby jakieś nawet szybkie, żeby była rywalizacja fajna. A więc dostaliśmy nasze samochody. Mamy ich wiele. W prawym pierwszym miejscu mamy takie ETK. Bardzo fajnie ono wygląda. Następnie mamy driftowóz. Życzę powodzenia z tym. I mamy chyba auto Mr. Beana. Przynajmniej tak to wygląda. I tutaj mamy takiego wielkiego wspinacza, że tak to nazwę. Fajnie to wygląda. Potem mamy Koweta, taki zwykły.
To, no, pomińmy to.
O, tutaj będzie strzelanie chyba, bo to jakiś karabin wielki <laughs> jest na górze. Fajnie, fajnie. Nie mamy Sunbursta. A ja dostałem Civetta Scintillę. Rozpocznijmy grę i możemy ruszać. O nie, strzelają we mnie! Patrz, on strzela we mnie! A! <laughs> Ty nie, bo to jest zbyt mocne. Czemu on we mnie strzela? No kurde, ej! Trzeba będzie go usunąć. Takie strzelanie to niedobre. Zobaczmy, kto tu wygrywa. Już jest destrukcja, już jest destrukcja. Wow! <laughs> Uderzył w niego. Ale się roluje teraz. Zobaczmy resztę, co tu się dzieje. Mój pad umiera w tym momencie. O matko, czy w ogóle ktoś tutaj skończy ten wyścig? Tutaj Sunburst jedzie. Tutaj ten, co strzela, się utknął. Czy tam ktoś dalej jest? Czy ktoś wygrał? Nie, nikt nie wygrał. Dobrze, mamy tutaj następną linię tych samochodów. I jedziemy, go! Zobaczymy, jak sobie poradzą. Tutaj już destrukcja jest wielka. Ja jadę limuzyną. <laughs> Zobaczymy, co tu się stanie. Ta limuzyna, dobrze mi się ją jedzie. Ona nie jest aż taka zła. O, tutaj jedzie Picolina. Wyprzedzamy. Dobra, jest wyrównany wyścig. Nie jest źle, szczerze. Naprawdę nie jest źle. Oj, tu się ktoś rozwala. Tu się ktoś rozwala. Nie! Aaa! O! <laughs> No to chyba coś nam nie pykło. Czy w ogóle ktoś skończył ten wyścig, czy też nikt? Chyba znowu nikt. Zobaczmy, czy ktoś jest na samym końcu. Ale nikogo nie ma, więc będziemy musieli sobie zrandomizować wszystkie samochody w naszej tutaj linii destrukcji samochodowej. Tak się prezentują zrandomizowane samochody. Mamy tutaj parę nowych, na pewno tutaj ten Kowet będzie szybki. Bastiona to jest jeden z najgorszych samochodów w grze, nie liczmy na niego. Znowu najgorszy samochód. No mamy Legrana, Vana mamy. Uuu, to wygląda fajnie ten samochód, podoba mi się. A my dostaliśmy takie coś bez dachu, więc rozpocznijmy wyścig.
I ruszamy. Tutaj oni nie chcą jechać w ogóle. Miejmy nadzieję, że ten co... Ojeju, to jest tak niestabilne. Masakra, no lipa. To jest bardzo niestabilne tym, to czym my jedziemy. Cóż, włoskie samochody tak mają. Chociaż... Jest w miarę nieźle i tam jeszcze... O matko, jaka destrukcja tam jest z tyłu. Nie! Nie, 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 nie! No to my już nie żyjemy. Chociaż... Nie, dobra, nie. To na mnie się nie wyjdzie. A tutaj totalna destrukcja się odbywa. Zobaczmy. O, ciekawe, van żyje w miarę jakoś. Tutaj jest totalna destrukcja. Dobra, wracamy na górę. Zrandomizowałem ponownie i wyszły nam tutaj dziwne rzeczy, jak to takie coś. Mamy wielką ciężarówkę z wielką tutaj wyskocznią na przodzie. Jest ciekawie. Wygląda fajnie ten samochód. Fajny silnik. A my dostaliśmy... Uuu, nieźle to wygląda. Odpalamy i go! No nie, czemu oni tak wolno jadą? Dobra. Mamy tutaj dobry wyścig na razie. Mamy tutaj dwóch z przodu, tam z tyłu nie jest źle. Wow, fajny wyścig jest na razie. Mój silnik zaraz wybuchnie. O, silnik wybuchł. O matko, co się tam z tyłu dzieje? <laughs> O, jedzie ta wielka wyskocznia. Jedzie, jedzie. O matko, latają tutaj! Uwaga! Tam ktoś poleciał w powietrzu. Wylądujemy? Dobrze, udało nam się wylądować. Teraz jedź, turlaj się, turlaj się. Udało nam się chyba. O Jezu, nie. Głupi jestem. Nie patrz do tyłu. O, dobra, dobra, dobra. Nie! Nie! Nie wyprzedzisz mnie! Nie! Dziadu! Nie! O, dobra, dobra, dobra. Uff, czyli my skończyliśmy, tamten skończył. Czy ktoś jeszcze? Nie, czyli my rzeczywiście wygraliśmy ten wyścig. No fajnie, fajnie. Więc wracamy na górę i randomizujemy ponownie. Po zrandomizowaniu wyszły nam takie dziwolągi. To wygląda ETK bardzo fajnie, podoba mi się. To jest dziwne ewidentnie. To taki złom. To nie daje mu dużych szans, bo taki wielki autobus za nim stoi, więc zobaczymy. Potem mamy Sunburst. Bardzo fajnie wygląda. Podoba mi się. Mamy D-Series, też mi się podoba. Mamy Turbo Burgera. Fajnie to wygląda. Mamy w ogóle karetkę, mamy busa. My dostaliśmy takie coś i pominimy to. Dobra, więc rozpocznijmy wyścig. Jedziemy, jedziemy. Oj, ten autobus nie ruszył w ogóle. Trzeba będzie go zresetować. Ej, no czemu on hamuje? Co wy robi? Ale tam też jedzie nawet. To nie jest stabilne, to nie jest stabilne. To wcale nie jest stabilne. To jest bardzo niestabilne. I o matko, wybuchł mi silnik. Wow, jaki wybuch! Co tu się dzieje? To jest totalny chaos! Suń się, a! Znaczy, okej. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze przetrwał. No tutaj... O, jedzie autobus! <laughs> O matko jedyna! Co się dzieje? No więc tutaj mamy totalną rozwałkę. Ten tutaj się kręci. Ten autobus dalej jedzie, co mnie trochę ciekawi, jak on jedzie. Ma silnik? On ma silnik.
Tutaj coś jest. Ciekawe, czy ktoś dał radę zajechać na sam koniec. I znowu nikt nie dał rady przyjechać na sam koniec. No lipa straszna. Dobra, autobus wygrywa tym razem. Ten autobus tutaj wygrał. Brawo autobusu. No i wchodzimy na górę i randomizujemy ponownie. Zapraszam. A więc po zrandomizowaniu wygląda to tak. Mamy Bastiona, mamy to nie da rady wcale. To wygląda fajnie. Tutaj mamy koło od traktora. To w ogóle dziwnie wygląda. Mamy busa, mamy... To jest bardzo fajny samochód. Mamy takie offroadowe ETK. To mam duże szanse, że to da radę przejechać. Mamy Gavrila Scouta. Mamy taki złomkowy samochód Vivos. To jest giga fajne. A my dostaliśmy Yoru! Yoru to jest jeden z moich ulubionych modów w BeamNG. Bardzo mi się podoba ten samochód. I osoba obok nas dostała takiego starocia, więc zapraszam na wyścig. Dobra, jedziemy. Czemu moje jest takie wolne? Czemu moje jest takie wolne? O co chodzi? Czemu jestem taki wolny? O! O! To jest dużo szybsze, jak się weźmie i ruszy. Wow! Dobra, to jest giga szybkie, to jest giga szybkie. To jest aż za szybkie. Tutaj ktoś się roluje po prawej stronie. Co tu się dzieje? Spróbujmy zachować silnik, żeby nam silnik nie wybuchł. Zahamujmy trochę. Oj, ten Gavril Scout tutaj bardzo, bardzo... <laughs> O, tutaj ktoś się też... O matko jedyna! Dobra, dobra, wyląduj, wyląduj, wyląduj. Ktoś za nami? Nikogo za nami nie ma. Ale to Yoru wygląda po prostu zarąbiście. No i chyba wygraliśmy ponownie. Czyżby? Proszę przekrocz linię mety. Dobra, przekroczyliśmy linię mety. Zobaczmy, jak inni sobie... O, ten van przejechał. To jest fajne. Okej, interesujące, interesujące. Czyli van dał radę i nikt inny nie dał rady. O, jedzie następny. Czyli tutaj już trzy osoby ukończyły, w tym ja. Zobaczmy, co jeszcze tutaj się wydarzyło. Złego. Czemu tak pusto jest? Oj, to chyba ktoś nie przetrwał tu. Tutaj w ogóle destrukcja jest taka, że szok. Tutaj też ktoś się rozbił. Chyba dużo osób wyleciało poza mapę. W ogóle co to jest? Co ty robisz? Może kiedyś dojdzie na dół, ale to bardzo długo mu zajmie. Więc zapraszam do zrandomizowania. Po zrandomizowaniu dostaliśmy takiego hoppera. Fajnie wygląda. Dostaliśmy Skodę Superb. Dostaliśmy... Uuu, to na pewno da radę przejechać. Dostaliśmy jakąś ładę. Co to w ogóle jest? Potem mamy hoppera znowu. Uuu, Yoru. Bardzo fajnie wygląda w tym żółtym kolorze. Yoru to chyba... Nie, to musimy zmienić, bo to nie ma silnika. To jest karetką. Tu mamy Sunbursta policyjnego, fajnie wygląda. Tutaj mamy piknika. Fajnie wygląda. My dostaliśmy ciężarówkę z klapą. O, to możemy to coś wrzucić na klapę, no. Zrobimy tak. I tu takie małe coś stoi. Dobra, to jedziemy, o ile się ruszymy. No tutaj na klapie, na plecach mam takiego typka. Zobaczymy, jak długo będzie się trzymał. Możecie napisać w komentarzu, ile sekund udało mu się siedzieć na mojej klapie.
No niedługo stosunkowo, bo już spadł. A my jedziemy wielką ciężarówką, przegrywamy, oprócz tamtego typka z tyłu. Zaś silnik nam wybuchnie i będzie lipa. Przed nami totalna destrukcja. O matko jedyna! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Robię skok. Oj shit! No to po nas. Tak ogólnie to już po nas. Wypadliśmy poza całą mapę, więc będziemy patrzeć, jak inni sobie radzą. Tutaj Skoda jest, okej. Tutaj Joru niestety nie dało rady. Czy ktoś dojechał? Uuu! Ten Hopper dojechał, brawo dla Hoppera. Czy ktoś jeszcze? Nie. Czyli dziś, teraz tylko Hopper wygrał, brawo dla Hoppera. I idziemy randomizować samochody. A więc zrandomizowały się samochody i dostaliśmy takiego Gavrila, fajnie on wygląda. Dostaliśmy takiego hot roda, dostaliśmy Miramara, takie normalne w miarę. Dostaliśmy takiego wojskowego, offroadowego Romera, fajnie wygląda. Dostaliśmy Merca, zarąbisty. Dostaliśmy tego, Gavrila, to jest chyba Barstow, no właśnie. Dostaliśmy Mercedesa W124, dostaliśmy Vana, tego samego co poprzednio. Dostaliśmy Ładę znowu. My dostaliśmy takie świetne super auto, bardzo mi się podoba. Tutaj Mercedes i znowu traktor, więc odpalamy wyścig. Go, go, go! Czemu wy nie jedziecie, panowie? Ej, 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 oni mnie taranują, co jest? Dobra, zmywamy się stąd. Ten samochód jest bardzo szybki i taki nieprzewidywalny, więc nie wiem, czy mi się uda dojechać do końca. Hamuj, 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 hamuj. No tak jakby to umarliśmy. Epicko to O, i Łada jedzie. Łada umarła. Matko jedyna. Tutaj to koło traktora poleciało. Tutaj totalna destrukcja. Tutaj ktoś się turla. Zobaczmy, że ktoś dojechał na sam dół. O, dojechał ktoś i to jest ten Roamer. Okej, czy ktoś jeszcze? Nie, nikt. Czyli tylko Roamer dojechał. Mi się wydaje, że możemy puścić to jeszcze raz, więc puścimy ten sam zestaw samochodów jeszcze raz, tylko ja sobie wybiorę Mercedesa. Dobra, jesteśmy w Mercedesie i jedziemy. Tutaj destrukcja od razu się zaczyna. Fajnie wygląda ten Merc. Podoba mi się. Spróbujmy się nie zabić. Oj, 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 oj. Mówiąc to zabijam się. Ale jedziemy! Nie, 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 nie. Dobra, to już chyba umarliśmy generalnie. Ale chaos. Wow! Coś wybuchło i to chyba to było. I epicko to wygląda. Mega. Zarąbiste to jest. Jak nam się zapauzowało, zobaczmy, kto jeszcze jedzie. A raczej się turla. O, to będzie dobre. <laughs> Piu! Wszyscy wystrzeliwują w powietrze, nie? Dobra, zobaczmy, czy tam ktoś jedzie. Dobra, jedzie ten Roamer i tam coś słyszę. O, jedzie ta Scintilla. Czyli mamy dwóch, którzy ukończyli wyścig. Brawo. I nasz następny nadjeżdża. Brawo. Dobra, to poszło trochę lepiej. O, i tu jeszcze jedzie Miramar ze zgniecionym... Okej, okej, nie było takiej tragedii. Oprócz tego, że wybuchł ktoś. No, to może się dziać. Takie coś się stało. Ale tak to w miarę dobrze, więc randomizujemy samochody znów. Więc randomizowały nam się samochody. Dostaliśmy takie ETK, Miramara, Stambeko, nie chcę tego. Dostaliśmy Merca, Gavrila MD Series, dostaliśmy Mercedesa, dostaliśmy policyjnego vana Volkswagena, dostaliśmy vana, ale Mercedesa, dostaliśmy Ibishu Yoru. Nie, to nie jest Yoru, tylko Sunburst. Dostaliśmy takie coś, nie wiem, jak to określić. Zielona rakieta może? To fajnie wygląda. I jakiegoś takiego monster trucka śmiesznego. Więc zaczynamy wyścig. Go, go, go! Wow, tam jak pojechał ten czerwony. To nasze ETK jest szybkie. Podoba mi się. Ale bardzo niestabilne! Jest szybkie, ale bardzo niestabilne. Nie podoba mi się to! Co on zrobił? Wy to widzieliście? Nie, no o, dobra, czekaj, jeszcze jedziemy. Dobra, nie, dobra, to już nam nie wyjdzie. Zobaczmy destrukcję, jaka się tutaj dzieje. O matko, jak dostał! Co tu się dzieje? Pff, całkowita destrukcja. Czy ktoś dojechał na sam koniec? Wątpię, bo nie widziałem nikogo, żeby... Nie, nikt nie dojechał na sam koniec, więc niestety, ale tym razem wszyscy umarli. O, może ty dojedziesz? Chociaż wątpię, bo nie masz tylnych kół. Takie coś nam zostało. Takie pobojowisko jedno wielkie. No, więc zapraszam do zrandomizowania samochodu po raz ostatni. I rozpoczynamy nasz ostatni wielki wyścig. Dostaliśmy randomowe samochody, wygląda to ciekawie. My dostaliśmy ciężarówkę, ale jeszcze klikamy randomize, że wszystkie części w samochodach zostaną wymieszane, więc klikam przycisk i zobaczmy, co nam wyjdzie z tego. Więc ostatni wyścig rozpoczyna się teraz. O mój Boże, ja mam w ogóle Jayto. O co tu chodzi? To jest tak zepsute. To jest tak dziwna kreacja. To tak mi laguje, że to jest po prostu straszne. To tak ladży. O mój Boże, ale jesteśmy tacy szybcy. A, co się dzieje? Rakieta! Moc rakiet! O nie, o nie, o nie, tu jakiś zielony jedzie, nie! O! Nie zabiliśmy go? Nie, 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 bo tu jest ta dziura wielka. Dobra, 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 przesachaliśmy. Trochę turbonapęd, trochę turbonapęd, trochę turbonapęd. O mój Boże, jak wystrzelił! Co tu się dzieje? Teraz turbonapęd! Full moc! Chyba nikt nie dał rady oprócz nas. O nie, bo nam się turbonapęd skończył. O nie. Może być bardzo źle i to mi się nie podoba. Nie, no nie mówcie mi, że się teraz zatrzymam, no. Tak, chyba się teraz zatrzymam i umieram, chociaż jeszcze się toczę. Jeszcze nie ma tragedii, tam za nami nikogo nie ma. Dobra, uznam to jako wygraną. Teraz spójrzmy na inne osoby. Spójrzmy na inne osoby. Tak laguje, że jest po prostu masakra. Czy ktoś wygrał? Wątpię. Tutaj coś się dziwnego stało. Ktoś przezroczysty jest. Tutaj jest totalna rozwałka. Nie będziemy komentowali tego. Tu Mercedes jakiś wywalony ciągle. Tutaj co, już się zepsuła gra. No i na tym pięknym, destruktywnym wyścigu kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się kiedy indziej. Pa, pa. Cześć, cześć.